Hej, hej, witajcie, ja jestem Arikia i witam Was w kolejnym już siódmym odcinku Sekretnego Dziecka. Mały Arturek już nam wstał, ale poszedł sobie oglądać telewizję, więc <laughs> mogę chwilę pogadać. Otóż na wstępie chciałam Wam bardzo podziękować za tak duży odzew w sprawie propozycji imion. Było naprawdę bardzo dużo komentarzy. I wśród tych najwięcej łapek w górę pod swoją propozycją zdobyła Marysia Janik. <laughs> Gratulujemy Marysi w pewnym sensie wygranej. I tak też oto jak Marysia wybrała, będą nazywać się dzieci albo dziecko naszej Kimberly. Czyli jest to dla dziewczynki Megan, dla chłopczyka Leo, ale pewnie będę mówiła na niego Leoś. Mam nadzieję, że Marysiu ci to odpowiada, jeśli nie, to daj znać. I to chyba na tyle. A, jeszcze chciałam wam tylko powiedzieć, że może zauważyliście, o, nie zrobiłam tu progu. W sensie fundamentów. No dobra, później to zrobię. Możecie zauważyć, że trochę powiększyłam domek, a to dlatego, że Jacob postanowił wziąć sprawy w swoje ręce i postawić już malutkiemu dzieciaczkowi kołyskę. Więc musiałam zrobić małe przemeblowanie i trochę powiększyć ten pokój, bo ta kołyska by się po prostu nie zmieściła. Rodzice jeszcze śpią, mały Artur nie. No to wyświetliło się Arturkowi, że zaczyna szkołę za około godzinę, ale no nie pójdzie. Dobra, no możesz sobie chwilę pooglądać. O, rodzice wstali. Dobra, to w takim razie ty, nie wiem co porobisz. Nie mam pojęcia. Oj, co tu się stało? Co się stało, Kimberly? Czyżby wymiotowała? Mhm. No to trudno. Jacob, wyczyść to.
Elfin.
I wytrzyj.
Oh.
Jak ty to zrobiłaś, Kimberly? Już ani nie chciało ci się siku, ani nic, a ty...
Oh, Palingo.
Poranne mdłości, no dobra. To może ty zrób śniadanko. Na piekarnik gotuj. I zrób może jajecznicę z bekonem. Mam nadzieję, że ci się uda ją zrobić, a nie tak jak ostatnio. Gdzie ty idziesz? Nie idziesz do małego. Jacob zaczyna pracę za około godzinę. A Artur nie idzie do szkoły. Nie, nie. Nie idziesz do szkoły, Artur. Tak, pójdziesz na wagary. Jacob sprząta. <laughs> Po Kimberly w ogóle Jacob, może ty byś się przebrał, co? Zmień strój. O, widzicie tutaj duży brzuszek. <laughs> Ciekawe, czy jest trzeci trymestr, czy nie. Jak to cię ubrać? A, ubierz się tak. Tak zaraz idziesz do pracy w sumie.
Który? A nie, trzeci trymestr za 16 godzin.
Yabahorm.
Gdzie idziesz? A przebrać się, rzeczywiście, dobra. Co ty możesz porobić? Coś do pracy potrzebujesz?
Lemtim Yanabi.
Trzeci poziom umiejętności grania gry wideo. To póki żona, znaczy żona, <laughs> dziewczyna ci gotuje, to możesz sobie pograć. O, coś tam Kimberly kaszle. Kicha. Czyżby była chora? Graj w grę. Niesamowity sport. Zagraj sobie. Ty zresztą nie jesteś jakoś głodny, a młody jest, bo ja robię to śniadanie. Też tak średnio. Bawisz się lalkami? No dobrze, i tak zaraz się pouczymy, jak Jacob pójdzie do pracy. Bo musimy się przecież uczyć codziennie, a jest piątek. Nie wiem, czy w weekend też będziemy się uczyć.
Oh, Neeb.
Może troszkę w sobotę. Bo jednak on się uczy trochę mniej niż dzieci w szkole.
Oh.
Ale w niedzielę na pewno nie. Niedziela już będzie takim dniem, wiecie, odpoczynku, zabawy. Także w niedzielę już nie będzie. Gotuj, Kimberly, gotuj. Ty ćwiczysz, zaraz osiągniesz, może dostaniesz awans dzięki temu, co, czy nie? Do pracy masz iść. Nie, nie dostaniesz. A, jeszcze coś musisz zrobić, co? Programowanie. Idź do pracy, Jacob. Kurde, ile ci zostało tego? 92%. No nic, idź do tej pracy. Kimberly, co ty robisz? Miałaś pójść z tym do synka. Gdzie to odłożysz, laska? No nie, gdzie ty idziesz, pokazujesz niespodziankę. Nie. Wracaj tu. Wracaj. Idziesz do łazienki. Czekajcie, ja przyniosę to jedzenie, bo nie możecie zobaczyć na razie tarasu, bo to... Zresztą ona to zobaczyła, no uznajmy, że tego nie było, bo tam Jacob planuje niespodziankę dla Kim. Dobra, ja przyniosę ten talerz i zaraz wracam. Okej, talerz przyniesiony, ale Kim musi iść do łazienki. Potem schowa porcję i to też schowaj do wyposażenia i zejdziesz do twojego synka. Usiądziecie sobie tutaj i zjecie. Jeszcze nie masz. Co robisz, Artur? A, bawisz się lalkami znowu. Zaraz się pouczymy, młody. I jeszcze trzeba będzie o roślinki zadbać, bo są tak zaniedbane. Zaraz wam pokażę, jak zjedzą albo jak będą jedli. No, bo po prostu tragedia, powiem wam. Okej. Jajecznica z bekonem zjedz. I też sobie zjedz. A sprzedamy to co? Niedużo zarobimy, ale zawsze coś, zawsze będzie na jakiś posiłek.
Jeszcze musimy też, no dalej, zarobić, żeby rozbudować małemu trochę to mieszkanko, bo potrzebuje umiejętności motorycznych.
Oh, you desi.
Nie Kimberly, tylko Artur. Bo jak widzicie, motorycznych ma 2 i umysłowych ma 2, a nie ma gdzie na razie tego rozwijać. Dobra, pokażę wam, tylko gdzie jest taras tu chyba nie.
Charky Gelna. Elbador.
Okay. Roślinki są tutaj. No, żeby nie pokazać tarasu, się staram. Zobaczcie, jak one wyglądają. Czerwone całe. Wkurzone roślinki, że tak powiem. <laughs> Także trzeba o nie zadbać. Ale oni tu jedzą sobie śniadanko najpierw i się pouczą, co możecie porobić.
Wabarani Zimze. Bayumi. Jospa Axine.
Razem coś byście porobili pewnie, ale możecie się pobawić chwilę razem lalkami.
Haha. Ah!
Potem Artur odrobi... A nie, jeszcze pewnie nie masz. No, nie masz jeszcze. To potem poczytasz jakąś książkę i pobawisz się na stoliku. A tu masz obrazek już namalowany, czy nie? Nie, kontynuuj, dobra. Zaraz tylko mama się z tobą bawi. Ty już się najadłaś kim? Najadłaś się? Nie, to Artur. No dalej. Najadłaś się, to już nie jedz. Już starczy. Wiem, że jesteś w ciąży i jesz dużo, ale już ci starczy. No, dalej.
Oh.
Nie chcę się wyrzucić ten talerz, znaczy się umyć.
Palingo.
No halo. No, koniec.
Oh, Palisha.
Dobra.
Shirsha.
Oni się tu bawią, ja myślę, że wam to przyspieszę. On osiągnie któryś poziom.
Kevin Choi.
Który?
<laughs>
Czwarty
Ina.
kreatywności?
Oh, Dashimo Shanib.
No. I potem do was wracam.
<laughs>
Dobra, mały tutaj będzie się teraz sam już uczył, bo widzę, że nie osiągnął tego czwartego. No, ale trudno. Potem kontynuujesz pojazd, a potem coś poczytasz. Co tu możesz poczytać? Gdzie ta półka? Home. Nie wstawiłam mu półki jednak. Dobra, poczekajcie. Czemu on smutny ten Dinuś jest? What? Obejmij. Rozmawiaj. Rozwesel. Rozmawiaj. <laughs> Bo on jest serio smutny? Ja wiedziałam, że Dinuś może być smutny. O, osiągnięty czwarty poziom kreatywności. Dobra, bo tak mówię, mówię, dostawiam półkę i zaraz się widzimy. Okej, postawiłam Arturkowi półkę. A ty nie miałeś dokończyć pojazdu?
Narmi Kazoo!
Sprawdź, czy dokończyłeś, czytaj. I w pogoni za poczwórną tęczą. A ty, Kimberly, co robisz?
Grummy Lupo Wo.
Pijesz sobie. Się robisz w ogóle weselsza?
Halo? Halo? O, robisz się. Dobra. A nie, to jest chyba przyjaźń. Tak? Tak. Jejku. Wesoły, nie wesoły. Ja to zawsze muszę coś palnąć. O nie, nie teraz. Ja to zawsze muszę coś palnąć na tych odcinkach. Naprawdę, za każdym razem. <laughs> Ja nie wiem, co ze mną jest nie tak. Ojejku. Dobra, zbierz cały plon. Nie wiem, czy zdążysz podlać, bo musisz zrobić obiad. Ty czytasz. Pojazd skończyłeś? Nie, nie skończyłeś. No jak to? Dobra, ale teraz przeczytaj tą książkę. Kimberly będzie dbała o roślinki. Dobra, to w takim razie ja wam też przyspieszę. Tylko jeszcze zrobimy polecenie Kimberly, żeby ugotowała obiad. To ona automatycznie jak skończy, to tu przyjdzie. Co gotujesz? Gotuj. Co zrobimy na obiad? O, czarno-białe ciasteczka, klops po włosku. Skąd ty już aż tyle możesz robić? Zrobisz klopsa po włosku. Halo. O. Dobra. Młody czyta książkę, ona zbiera plony. To przyspieszam i widzimy się, jak już trochę się pouczą i pozbierają. Dobra, wracamy, bo Kimberly już zebrała, tylko przydałoby się to jeszcze podlać, ale no to za chwilę, bo zaraz wraca Jacob i pewnie będzie chciał coś zjeść po pracy. Ty kontynuujesz pojazd. To potem jeszcze coś narysujesz, chyba że już możesz pracę domową odrobić. Tak, dobra, to odrobisz lekcję. Dokończysz pojazd i odrobisz lekcję, ale chcę ci siusiu, widzę. Dobra, to najpierw pójdziesz siusiu. Skorzystaj. Odrabiaj lekcję. Okej, i chodźmy do Kimberly, która poszła już gotować. O, <laughs> znowu mamy kosmicznie brudną szafkę. A to potem ją O! Posprzedajemy to 99 plus. O matko, to ile zrobimy? 500? Naprawdę 500 zrobiliśmy za to? Nie wierzę, ale super. Tak, chcę. Skoro Jacob zarabia, to w sumie więcej nie potrzebujemy. Żeby zasiać tyle, co tam mamy, to wystarczy. O, halo.
Ale super, naprawdę nie wiedziałam, że aż tyle można zarobić na tym. No dalej, por teraz sprzedajemy. Por się nie chce sprzedać. <laughs> Nie jest taki łatwy. Ile za pieczarki?
Scheiben.
Stówkę. To najlepiej się opłacają. A nie, bo tam było dużo ich, to dlatego pewnie. Ale zarobiliśmy całkiem sporo, naprawdę. Super. Kurczę, ty zaraz mi się siusiasz im. Najpierw idź do łazienki. Masz już trzeci trymestr? Nie, za 8 godzin. Dobra, zaraz wróci Jacob. Ty mały się jeszcze uczysz? Odrabiasz lekcje, w sensie? Gdzie ty odrabiasz te lekcje? I czemu u ciebie jest tak ciemno? W łazience odrabiasz lekcje?
Surful no baby.
Co ty? Nie możesz usiąść? Masz biurko, młody. Usiądź. Siądziesz sobie? Siądziesz. <laughs> No co? Czemu on odrabia lekcje, kurczę, na tym? W łazience. No nieźle. Kimberly, co robisz? A, kończysz jeść. Jacob zaraz będzie. I pewnie uszykuje niespodziankę.
Yinabi.
Ale ty jeszcze, Kimberly, musisz pójść z jedzeniem do małego.
Ishi.
Swoje porcje do wyposażenia. Festiwal smaków. No przykro. 500 zarobi, widzicie? <laughs> On zarobił mniej niż my. Biedny Jacob. O, jesteś spięty. To pójdziesz wziąć może kąpiel z bąbelkami i w tym czasie Kimberly zaniesie małemu jedzenie. I nie będzie się musiała tłumaczyć, gdzie poszła. Hej, hej, Jacob, hej, hej. Dobra. Na dół. Wzięłaś już do wyposażenia to? A, teraz mi się przypomniało, bo Artur znowu nie poszedł do szkoły. O, odrobię pracę domową. To zjesz. A twoja mama tu przyjdzie. Z tobą. O. No, przypomniało mi się, że bodajże Sebastian pisał w komentarzu, żeby Kimberly nauczyła się dobrze pisać, czyli pewnie umiejętności literackie. I wtedy będzie mogła pisać zwolnienia Arturowi. I mi się wydaje, że to jest bardzo dobry pomysł. Zapomniałam, w sensie nie pomyślałam o tym wcześniej, więc będę musiała pewnie już w następnym odcinku poćwiczyć. Ale myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. Hej, hej, podczas montowania odcinka i słuchając to, co mówię, stwierdziłam, że to nie jest jednak zbyt super pomysł, bo przecież jeśli ona napisze to zwolnienie, to wtedy szkoła dowie się, że faktycznie istnieje to dziecko i będzie namacalne na papierze, że on istnieje, więc tak szczerze mówiąc, nie wiem, czy powinna to robić. Jak wy myślicie? Porozmawiajcie sobie, czemu tak cicho?
Pytaj, jak ci minął dzień. Aż podziw, że się tak uczyłeś wytrwale.
Gelna Blash.
Co jeszcze?
Fool. Gushal. Tribnathenib.
Popraw humor.
Oh, <laughs> Chaza. Chavi. <laughs> Bluff.
Co tam było?
Asta.
Żartuj o dawnych czasach?
Tura Bibu Barza?
<laughs> Dobra, pożartuj sobie.
Burba. Vero.
O, pochwal było.
Barangi.
Pochwal szczerze. Nie pochwalisz się wielkimi
DZ Bobna.
Yibs.
wieściami, bo on nie może wiedzieć, że ten brzuszek, co masz, to jest ciąża.
Joa.
Oh, Numib.
Bo przecież nie pozna swojego rodzeństwa.
Uh-huh.
Dobra. Czy Jacob już zadowolony? Prawie. Prawie skończył się myć. Weźmiesz porcję. A potem gotować to ty pewnie nie umiesz, nie? A nie, trochę umiem. Kurczę, no to białe ciasto zrobisz, no. Nic więcej nie umiesz fajnego. Bo piec to tym bardziej, przecież nie podasz jej brownie z paczki. <laughs> Dobra, zjedz sobie to. I potem gotuj. Słuchać, jak tam sobie rozmawiają. Mam nadzieję, że Jacob nie ogarnie.
Melpa?
Maybe.
<laughs> Jeżeli on tego nie słyszy.
Dumb say Bruhana.
Zjadłeś sobie obiad o 18:00, no cóż. Umyjesz talerzyk, to dobrze.
<laughs>
I co? Możesz z nim jego jeszcze objąć albo coś. Więcej opcji, przyjazne. Więcej. Więcej. No dalej. Więcej. Więcej. Okaż miłość. Czemu ty oglądasz znowu telewizję?
Whoa.
Więcej opcji.
Sheba
Więcej. Przytul. A jeszcze zapytaj o szkołę?
Oh. Oh.
Już nie chodzi.
Garnouche.
We may. Basi Such.
Przyjazne.
Yami Tam.
Coś jeszcze?
Bela. Shufi.
O, pocałuj w policzek.
Waniba Jofi.
I on niedługo pójdzie spać, a Jacob już gotuje.
Sula.
Oh.
Gotuje, dobra.
Shuna.
Się będziesz musiał jakoś ładnie ubrać, Kimberly, na tą okazję.
<laughs> Piwa Hove. Basie. <laughs> Ba Jimbla.
U, co ty oglądasz? No w sumie możesz obejrzeć sobie.
Woohoo.
Usiądź. Co ty idziesz robić? Do góry oglądać telewizję? No, chcesz. Jacob, gotuj szybciej, bo już 20. Twoją niespodziankę musisz ogarnąć. O, włożymy klops do lodówki. Okej. Kimberly, może ty to umyjesz, bo to wygląda przerażająco.
Będę musiała zmienić tą kuchnię. <laughs> Bo jak ona wygląda?
Uh-huh.
Przecież jest ładna ogólnie, naprawdę mi się podoba, ale te brudne szafki kosmiczne? No Jacob, co ty tak? Tylko ciasto miałeś zrobić, ile czasu to robisz? Dalej Jacob zaciął się. Myśli. Czy ciasto już wyrośnięte, czy nie? Czy wystarczy cukru, czy nie?
Huh.
Albo o czymś innym jeszcze myśli.
Ew, Mackinder.
To Kimberly jeszcze sprzątnij, wyrzuć śmieci, ogarniesz trochę dom. Zrobisz jeszcze siusiu w razie czego, bo tobie się szybko chce siusiu, jak jesteś w ciąży. I to już nie, trzeci trymestr za 4 godziny jeszcze jakoś tak...
Ah.
O, zrobiłeś ciasto, great. Great, great, great. Co robisz z tym ciastem? Odkładasz? Dobra, weź jeszcze wyrzuć zepsute jedzenie.
Usmavadish.
Okej.
Ah.
Otwórz, Kimberly wyjdzie wyrzucić śmieci, to możemy położyć ciasto tam, gdzie... No i gdzie to ciasto? A, że tutaj pewnie. Okej. Patrzcie. No, dalej. A. Tutaj wysypał płatkami róż. Wiecie dlaczego? Pewnie się domyślacie. Ale zaraz się okaże. Oglądasz telewizję, ok.
Eh!
<sighs> Ephedroy.
Dobra. Okaż czułość. Nie barabara już ty. Romantyczne. Opowiedz flirciarski dowcip. To możecie. No nie oglądaj już tej telewizji, stary. Więcej opcji romantyczne. Możesz chwilę poflirtować i zaraz tam pójdziecie.
Ooh, Siwa.
Dalej, dalej.
Freen. <laughs>
Ah.
Flirtują w łazience. Co ta rodzina ma z łazienką? Tamten <laughs> mały odrabia lekcję w łazience. O, poszedłeś już spać, to dobrze.
Ah.
Mały odrabia lekcję w łazience. Oni flirtują w łazience. Ja nie wiem totalnie, o co chodzi. Dobra. Jesteście głodni, ale co tam? Zawołaj na posiłek. Idziesz kim? Halo. Przecież cię wołał.
Boy.
No, idziesz. O, jeszcze nie wołał. O, zobaczcie. Czekajcie. Pyk. Pięknie. No kim? Halo. Czekajcie, czekajcie.
Usunęłam im headline effect, ale na razie nic ciekawego nie robicie w sumie. Więc jedzcie.
Mm.
Ty możesz z nią poflirtować jeszcze. Patrzysz na kwiatek, dobra.
Mm.
Flirtuj. <laughs> Rzuć szalone spojrzenie.
Huh.
Więcej opcji romantyczne.
Su su.
Jakaś czułość.
Mwah.
<laughs> Ah.
Burba Yepu.
Hmm. Mm-hmm.
Ah.
Trochę zdjęć im porobię, <laughs> więc pewnie wam to zaraz przyspieszę.
Chabedaza. Doba.
Oh, Zarps. <laughs> Scheiben.
Dobra, w końcu ich kolejna randka jest taka jak ich pierwsza, też była na tarasie. Dobra, czy możecie podejść tu razem?
Fazoob. Fazoob Unga?
Oh, Batoy Skiba.
Rozmawiaj tutaj.
Ah.
Starczy już tego ciasta.
Lire.
Idźcie tam porozmawiać. A Kimberly miałaś się ładnie ubrać. No cóż, przebierzesz się przed nim. Stroje. Zmień strój. Czy ta czerwona, czy to biała? No niech będzie czerwona. Też może byś się przebrał. Czekajcie, zatrzymam na chwilę. Dobra, jeszcze przebierzemy tylko Jacoba, żeby też ładnie wyglądał. Ale w garnitur aż? Nie wiem. Chyba nie. Przebierzemy się w to. Dobra, przebieracie się? Przebraliście się. Okej, weź z nim rozmawiaj, cokolwiek. Popraw humor tutaj tylko. Mam nadzieję, że zostaniecie tu. Jest, super, bo tutaj ładnie.
Flish? Hando.
Septo.
Okej.
Tachatuni.
Ah.
Och, Jacob, jak tutaj ładnie!
Smavadish. Ah.
A tam była pochwal wygląd, mogłam w sumie. Cały. Już nie ma pochwal wygląd.
Parsife Froben.
Arvini Zonso.
Skooma Plonde. Vips
Romantyczne,
Blahoyapa.
Wabitabe. Tharb Thenic.
flirtuj. No, gdzie idziecie?
Sabate Bana.
Halo? Nigdzie macie nie iść.
Ah.
Więcej opcji romantyczne.
Haha.
Huh.
O, pochwal wygląd. O, halo, czemu idziecie sobie?
Ibara?
Oh, Zombo.
Wigtao.
Więcej opcji romantyczne. Pocałuj.
<laughs> Ah.
Sigluna Payun.
No dalej.
Gorsoy.
Co
Niminu
Oh.
robicie?
Friva.
Isna Ploshi. Perugi Payun.
Rozmawiacie o czymś, nie?
Ah.
Saruga.
Rozmawiacie, a macie się całować.
Aprosadopa. Izifluhain. Oh.
Mm.
Całowaliście się?
Mm.
Okej. Jacob może teraz wziąć wolne w sprawach rodzinnych. O Jezu, już się wystraszyłam, że to poród, jak zobaczyłam tą grzechotkę.
Arvini. Sharp Kumiao.
Szczęście jeszcze nie, okej. To teraz, uwaga. Więcej opcji. Romantyczne. Oświadczyny!
Fene. Bempoy Ravobi. Alapas.
Okej, porobiłam im trochę zdjęć, żeby były na miniaturkę. O, jak słodko.
No. Hey, Japati.
Ojejku, no nieźle. To jesteś tutaj, bawicie się nieźle. Dobra. I myślę, że takim przyjemnym akcentem, czyli oświadczynami jeszcze przed urodzeniem małego babyka, zakończymy ten odcinek. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, za lajkowanie, za komentowanie i za wszelki odzew. Naprawdę bardzo się Wami cieszę. I życzę Wam udanego dnia. Pa, pa, trzymajcie się ciepło.